Ej, autentycznie, jeżeli TTV będzie dzisiaj tak działał, to chyba rzeczywiście tylko rozrywka dla Janusza zostanie i trzeba się sponiewierać.
O nie. Jestem z Ewronem, czaty, jestem z Ewronem. Jestem z Ewronem.
No, a i Deltiego mijam, pewnie, że tak.
Szybki dublik.
Myślisz sobie, że chłop w tym momencie jest włodarzem na Fame, a on gra z nami w Among Us.
Czaić na telefonie, bo ta gra jest na telefonie.
<laughs> W trybunach siedzę, siema, i memli, di, di, di.
No,
O lol, pajac!
No kurde.
Ty!
Co to było?
Kurde.
Co to było?
Co to było?
Słuchaj,
Co się dzieje?
Poczekajcie, bo się zapowietrzyłem. Ja Robię sobie piw-paw, słuchajcie, <laughs> wygląda taka sytuacja.
Słuchajcie.
Zrobiłem sobie piw-paw, Ewron mnie minął, jak <laughs> mijał Ideltiego, jak widzieliście. Biegam se na prawą stronę. Manius tak siedzi, patrzy na trupa, którego zabił, ja biegam za nim.
Dokładnie, ja go zamordowałem. Ja go zamordowałem.
Panowie, jak coś to kod pokazałem, przepraszam.
Ja go zamordowałem.
Tam siebie zabił.
Dobra. A teraz tak na poważnie. Szkoda, że zgłosiłeś to ciało tak szybko, z takiego powodu, że chciałem poczekać 4-5 sekund na to, żeby zaraz zawołać kto gdzie jest i żeby się dowiedzieć. Ale nadal nie wiadomo, gdzie jest trup. Ale teraz jak teraz się zapytamy, kto gdzie jest, to raczej nie powie nam prawdziwej lokalizacji. Ale dobra, Nojracht, gdzie jesteś?
Szedłem od góry, najpierw spuszczałem śmieci i potem poszedłem do góry na uploada. I potem schodziłem na dół i wy tam szliście. No ale teraz nie wiem, bo zostało zgłoszone ciało.
Dobrze, Zaha, gdzie teraz jesteś?
Na lewo od security przy reaktorze.
No ale przy reaktorze tam, okej. Miki, gdzie jesteś?
Elektryk.
Dobrze, Blaszka, gdzie jesteś?
Medbay.
Ewron, gdzie jesteś?
W drodze do admina.
To ciekawe, jak mnie mijałeś, to bardzo ciekawe jest.
No, szedłem na dół, okrężną.
Tak
Bo miałem shieldsy najpierw do zrobienia. Ale ja tylko Deltiego mijałem.
Jak typa biegło.
Patka, gdzie jesteś?
Wenty.
Nie, ja tylko Deltiego chyba mijałem.
Wpadka w wentach, no to jasne.
Wpadka w wentach.
Wenty, wenty.
Dobrze, znowu jej Nie.
Ktoś chyba wykupił.
Pytanie, czy ktoś jej kupił, a czy ona teraz, mając wiedzę, że
Czemu Mandzio nie żyje, a mówi, to jest pytanie.
No.
Przepraszam.
No
No właśnie.
No właśnie.
O kurde.
Jeżeli mamy wiedzę, że Wpadka ma do wykupienia coś takiego za punkty, ona może teraz fejkować, powtarzając wenty, żeby nie było na nią.
Nie widzieli, nie widzieli.
A ciekawe, czy nie ma do wykupienia za
Nie widzieli.
Ile to jest tych punktów?
punkty. Tam przyznaj się, że jesteś mordercą, nie, Essa?
Ja wiem, kto jest killerem.
No to chyba nie wiemy, co? No ja zabiłem tego akurat typiarza, ale nie wiem, kto wentach tego.
Zaha 9-7. Mam go na czerwono.
Nie, bo stałem przy kabelkach, widziałem, że went się
Co?
Czekaj,
poruszył, ale nie zdążyłem
Nie no,
zróbmy to jak
złapać
mam go na
Kuba.
nikogo.
Zróbmy to jak Kuba.
czerwono, to on jest.
A, na czerwono jestem u ciebie, pok.
Mandzio, jaki masz kolor w niku?
Jaki masz kolorniku?
Dobra.
O Boże, Miki, ja chcę na ciebie
Ja czerwony.
Dzięki, dzięki.
zarecytować teraz.
Dobra, ja nie wiem, kto to jest. Daję skipa. Myślę, że to może być wpadka albo Ewron.
Pewnie, że tak, to ja.
Ale nie, to tylko dlatego, że lokalizacja, ale na pewno któryś skłamał ze szczurów. Któryś ze szczurów skłamał.
Pewnie, że tak. Ja przynajmniej mówię szczerze, gdzie byłem. To, że akurat tam gdzieś było blisko ciała.
A to prawda, to prawda.
To ja panowie uciekam, miłego
no. No i
Elo.
O, widzisz
to.
Śmieciu, a dobrze.
No.
Siema.
Aha.
Ty, ale ona...
Aha.
Dobra, idź tam, utkaj mordę.
Dobra, czy ktoś pytał?
Dzisiaj wszyscy odpalają się.
To jest kanał family friendly. Ty, no znowu wywaliło tego Twitcha, co jest do cholery?
Wywalowam.
Siema, siema, ho, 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 pa, pa. Cyk.
Cyk.
Mandzio left the game. Jemu chyba internet wywaliło.
Ten blue screen dostałem.
To jest Nexa.
O, Mandzio na blue screen jest.
A,
A! <laughs> Rzeczywiście!
Co jest?
Zaha, gdzie znalazłeś ciało?
Chyba wiesz.
Tak, ja chcę tylko powiedzieć, że na 100% to nie jest pajac, bo na moich oczach zniknął w wencie, także no i to.
Okej, dobra. Siema, Angelika.
No pajac odezwie się, czy się nie odezwie?
A to ja nie zgłaszałem.
Nie, to ja zgłaszałem.
Ja się nie
Ja na dolnym silniku znalazłem.
Trzeba pajaca usunąć.
Właśnie ktoś skończył tankować paliwko i dostał kosę w plecy. Biedny Miki.
To ciężko, żeby to był pajac chyba.
Mówisz?
Tak, Bo był... Powiem tak, bo...
O, ja go mijałem od góry. Jak z kamery schodziłem, on chyba wchodził na kamery.
Więc...
Mnie ciekawi, czemu pajac tego nie zgłosił.
No to co?
Nie no, ale może nie chciał zgłaszać.
Ja się wstydzę.
No,
Nie, no dobra. Ej, ale ja się zastanawiałem, czemu ja.
Czyli pajac.
Kolejny blok.
A, bo tam jest went jeszcze przecież na górze. Mógł z wenta jak szczur wyjść i na dół zejść.
Wenta.
Jeżeli kogoś interesuje poważna opinia pajaca, chociaż pajac nie zgłasza ciał, to nie może być brany na poważnie. To minąłem Ewrona, jak wychodził od kamerzysty, bez swojego kruszwila niestety, i wybiegał tam na górę, a na dole poszedłem i znalazłem ciało.
O nie.
Okej.
A jak wszyscy wiemy, kamerzysta bez Kruszwila ma się dobrze, ale Kruszwil nie do końca, bo leży martwy na dole przy reaktorze.
Biedny jak kamerzysta.
Na kogo, Mandzio, zagłosowałeś?
No, na kogo Na kamerzystę.
No na kamerzystę.
Dla mnie tylko jedna osoba jest podejrzana. Nojracht. Bez powodu.
Aha, okej.
A wpadka?
Wpadka, a gdzie byłaś?
Wpadka.
A blacha? Nie, no po kolei, po kolei.
Nie,
Witam, wymiatacz Games, pozdro.
Ja tylko kolejkę robię.
Ja byłam w elektryku i robiłam zadanie. I widziałam Zachę, jak był wcześniej.
A potem?
Potem wychodziłam z niego, ale no to ja nikogo nie zabiłam.
A w którą stronę wyszłaś?
Znikąd, jeszcze nie zdążyłam wyjść, w wejściu mnie zawołaliście, jak wychodziłam, w wyjściu tak zwanym.
Co? Przecież ja wychodziłem, zostawiłem Deltiego i potem pobiegłem.
Dobra, to wpadka.
To Zachę.
O, to Zaha, okej, dobra.
Nie, panowie, słuchajcie, no ja powiedziałem, kto to jest i to naprawdę jest ta osoba.
Okej.
Jak nic.
Kamerzysta, fantastycznie.
Okej.
Kamerzysta. Naprawdę?
Że ja? Naprawdę? Jak mam z kamer go zabić, przepraszam.
Czemu ja nie wiem? Ale jesteście naprawdę. Dzięki.
Na furanie.
No wcześniej mówiłaś, że w wencie jesteś.
Kobiety wywalacie.
O nie!
Nie.
Nie, nie można.
A, shit.
Dobra, to jest mandzio.
Mhm.
Zamyka mi drzwi przed mordą.
Mandzio nie żyje.
Witam w tym okrutnym...
Dobrze, dobra, moment, moment. Pajac.
Ja się mogę zeskanować.
Witam. W tym okrutnym świecie, gdzie żyje kamerzysta, pomimo tego, że zamordował mojego oddanego przyjaciela Young Kruszwila, ja nie chcę żyć. Jeżeli nie wywalicie kamerzysty, to proszę mnie wywalcie.
Nie, to jest chamstwo! Dobra, kopiuję to, co mówił XQC, ale to jest prawda. Nie! Wcześniej zamknij ryj! Mordę zamknij ryj!
Nie mówił tak, na pewno.
Ryj zamknij! Dlatego powiem, dlatego zamknij ryj!
Resident Sleeperem!
Dlatego ci powiem, co powiedział.
Mordę zamknij, co powiedział?
Słuchaj, były przed chwilą dowody przedstawione i zagłosowaliśmy na wpadkę. Nic się nowego nie wydarzyło, a ty stwierdziłeś, o, nie pasuje mi głosowanie, więc walnę przycisk.
Jakie dowody?
No i co, na kogo mamy zagłosować?
Słucham, ale jakie dowody były przedstawione Ewron?
Do wody to ty sobie możesz wskoczyć, tylko będzie trochę zimno, bo jest już wrzesień.
W sensie od poprzedniego Nie, od poprzedniego głosowania do tego głosowania nic się nie wydarzyło, tylko pan Marudzie przeszkodziło to, jak głosowanie się potoczyło.
Nie, nie, nie.
Tak,
Ewron,
Moim zdaniem, dobrze,
przeszkodziło mi.
ale czemu rage'ujesz tak mocno?
pajacu, bo mnie to denerwuje, bo po prostu grać nie można, tylko emergency, wywalmy kogoś. Przecież jak jest jeden killer, no to chyba możemy sobie poczekać chyba, nie?
Cześć, Nuri.
Czy nie?
A skąd wiemy, że jest jeden?
Głosujemy. No nie wiem.
Skąd wiesz, że jeden killer jest?
A nie wywaliliśmy mi wpadki?
No właśnie, totalnie pepegowo wpadkę wywaliliśmy, nie rozumiem dlaczego.
A jakie były dowody na wpadkę?
A teraz pepegowo... No to dobra, jakie są dowody na kamerzysta? Którym podobno jestem ja.
No, że kamerzysta był obecny w pokoju z kamerami, a wcześniej na dolnym reaktorze było ciało znalezione.
Mhm.
I prawdopodobnie patrzył na kamerach, kto tam był i
A, i to jest dowód. O!
Tak, a wcześniej wybiegałeś z elektryka.
kto tam szedł i się minął ze mną.
No.
A ja w tym elektryku potem zostałem, potem Delti do mnie
A w pierwszej
Przecież przy tym...
dołączył.
rundzie, było
Ja pierdzielę, przy tym engine jest vent! Jakbym kogoś zabił na engine, to bym zwentował na drugi koniec mapy gdzieś, a nie siedział blisko ciała. No pepegi z was.
A może właśnie tego nie zrobiłeś, a wcześniej osoba, która zabiła w nawigacji, skoczyła do Venta i poleciała do adminowego, a jedyny obecnym przy adminowym to był kamerzysta.
A, tak po prostu się przeszedłem. To ciekawe. Pewnie, że tak. No to chyba ja w takim razie.
Dobra.
No i bardzo dobrze, że to potwierdziłeś.
Według mnie Nojracht jest jednak niewinny, bo spytał się, czy mama zdrowa, więc to musi być Blaszka.
Aha.
Więc to musi być Dobrze, na kogo oddaliście głos? Bo ja nie wiem, bo ja tutaj...
Nojracht, skipuj, skipuj, skipuj,
Według sumienia.
Nie wiem.
Nojracht.
Idź za głosem serca.
Jak już powiedziałem, pajac jest niewinny, bo zabił na moich oczach.
Nie no, skip, no ile można na ten.
Rozumiem, czyli teraz będziesz zakładnikiem, który nas trzyma w lobby.
<laughs>
Czyli ty na mnie narzekasz, że ja zwołuję
Nie, nie,
Dokładnie, Angelika.
głosowanie, że mi się nie podoba że mi się nie podobało poprzednie głosowanie, a tobie się nie podoba to głosowanie, więc trzymasz nas do 20...
Zwołuję głosowanie, bo nie podoba mi się
do końca.
Nie podobają mi
Dobry
głosowanie, proszę
się
wieczór.
państwa.
wyniki, stop.
A przepraszam, a tutaj jest jakiś regulamin, że kiedy ja mogę zwołać tego głosowanie?
Fuck!
Jak będę chciał, to zwołam w każdej rundzie.
nie chce mi się gadać.
Fuck! Po co go zgłaszałem? Myślałem, że wszyscy na niego zgłosili.
Walę emergency button od teraz co rundę.
Okej. Jest.
Ale może tylko raz.
A czy ty musisz, Kuba?
Kurna. 6, 5, 4, 3.
Dobra, teraz proszę o uwagę. Blaszka na moich oczach nie wskoczył do Wenta.
O,
Wow, pog!
O.
no to jest git.
<laughs> XD.
To oznacza,
I nie żyje Mandzio.
O, Ewron nie żyje.
że Nojracht.
Co ja?
No, Delti powiedział, że Blaszka nie wskoczył do Venta, tak? Ja jestem czysty, no to...
No. A co, skąd wiemy, że jesteś czysty? Ja się skanowałem.
Tak? A kto to potwierdzi?
Tak. Ewron, bo był obok, a mnie nie zabił.
Aha.
A Ewron nie żyje.
Ewron tylko
No to ciekawe, że
No.
potwierdzi, bo mnie nie zabił.
przez ostatnie 4 głosowania nie powiedział nic typu Nojracht jest czysty, widziałem, jak się skanował.
No. No bo nie wiem, czy był killerem, czy nie. Czy jest nadal dwóch killerów, czy nie.
<laughs> Wydaje mi się, że nie mamy wystarczającej ilości dowodów, dlatego
Jakby było dwóch killerów, to byście już przegrali.
Jakby było dwóch, to byśmy przegrali
głosowałbym na Zachę.
Byłby koniec gry.
Nojracht, więc troszkę...
A, no to jest jeden. No dobrze, no to jest jeden, czyli Ewron musiał być, czyli nie wiem, czemu na mnie nie potwierdził. Może, żeby mnie wywalić.
Dobra, a Nojracht, a myślisz, że kto to może być? Kto może być zabójcą?
Właśnie, kto jest twoim typem, Nojracht?
No nie wiem, ja się trzymam diabeła, że diabeł jest czysty, to wiem na pewno. Zachę widziałem, minąłem cię dwa razy, Zacha, w tej grze w sumie.
Okej.
Więc nie mam za bardzo powiedzieć, a Blaszki ani razu nie widziałem.
Więc dziwnie mi po prostu nie będę na nikogo zgłaszać, bo nie wiem, kto jest, ale wiem, że diabeł jest czysty.
To myślę, że najlepiej będzie, jak sobie weźmiesz, skipniesz.
To wiem na pewno. Nie wiem, po prostu mówię. Ja wydaje mi się, że diabeł jest czysty. Nie wiem, jak z Blaszką, Blaszki ani razu nie widziałem. Nie wiem, czy ty, Zaha, możesz potwierdzić, co robił Blaszka. Nie wiem, czy diabeł może potwierdzić, co robił Blaszka.
Nie no, nie no, diabeł go potwierdził przed chwilą.
Ja pragnę tylko powiedzieć, że jestem niezrównoważony psychicznie i moje wybory nie mają większego sensu.
Aha, no to widzisz, Zaha. To mamy potwierdzenie, no.
Idealnie. <laughs>
Jak to <laughs> Co jest?
No to diabeł, wiesz, co robić.
Tak, wiem, wiem. Questy.
Questy też są widzę robione.
Dobra. Dobra, jak ci wskazuje serce?
no.
Wspominany Reakta, a tobie?
Na kogo? Nie znam nawet Blaszka.
Wybór jest tylko jeden, panowie. To jestem ja.
<laughs> Nie wiem, ja Blaszki ani razu nie widziałem, diabła widziałem i trudno. Ja będę głosować na Blaszkę, bo mi się wydaje, że to jest Blaszka, tylko nie wiem, po co wtedy zwołuję w ogóle całe emergency.
Bo jak nie wołamy teraz, to nas ciachnie ktoś i kończymy grę po prostu.
Blaszka, jeżeli to nie jesteś ty, to zagłosuj na siebie.
Okej.
Zagłosowałeś na Nojrachta. Kłamie.
Na mnie zagłosował. Na mnie zagłosowałeś, na 100%. Po co kłamiesz?
Dobra, wywalmy go, bo oszukał.
Aha.
Jezus Maria.
Nie. Co to jest?
No co się dzieje, no?
No ja
W ogóle?
Co?
mogę się o coś ciebie zapytać?
No, słucham cię.
Co? Nie, ja nie mogę.
GG, no nie.
No ja, możesz mi powiedzieć, dlaczego głosujesz na mnie, jak jest remis?
No właśnie, nie wiedziałem, czy nie wiedziałem, czy skipnęli, czy nie, ale chciałem być podejrzany, co nie?
Skipnij na mnie i chłop głosuje na mnie. Zrobilibyśmy double killa. Musimy zrestartować grę, bo kod zlikowany.
No i bardzo ładnie to rozegrałeś.
Ja spadam jak coś, hejka.
Psychologicznie. Aha, czyli
Lecisz, Miki?
Kolejny.
Dobra, kto zlikował? Ja się pytam.
Kto zlikował?
No ja!
A,
No przecież mówię od
No to
dobra.
2 minut.
O!
Tak? To
Przyjaciel.